Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku i teraz w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta, ale jako Venom. Jeśli lubicie Venoma, strzelcie łapę w górę, pięćset łapek w górę i właśnie wkleję wam link w opisie do tego moda z Venomem. No i pamiętajcie, jeśli chcecie wziąć udział w konkursie na Minecrafta Premium, zostawcie komentarz o treści Minecraft Premium, no i również zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli to wszystko zrobiliście, zapraszam was serdecznie do oglądania. Ulala, co my tu mamy? Hmm, dobra, uwaga, otwieramy. O, mamy symbiom. Tak się właśnie zmienimy Venoma, ale po co nam buteleczki z expem? Okej, dobra. Ja tutaj... O, załadujmy sobie je. To jest chyba paliwko. Tak, to jest paliwo ewidentnie. Uwaga. Możemy tutaj teraz... E, to jest eject. Dobra, nieważne, nieważne. Aha, musimy mieć symbiom. Dobra. Wsta- wsadziłem go. Wow. Dobra, to jest nasz Venom. Teraz czekajcie, my możemy stać się nim? Halo, co to jest w ogóle? To wygląda tak trochę jak człowiek. Taka maś. No dobra, no fajnie, no prawie jak w filmie. Okej. Dajmy sobie jeszcze tutaj learn. Nie, nie możemy, okej. Mutate, nic. Symbiom. Dobra, ten symbiom już niby już jest w nas. Nie widać żadnej różnicy. Widzicie dalej słodka marcheweczka, brudne zielone włosy. No nie ma zmian. Okej. Dobra. Dobra, nie możemy mutować, nie możemy rank, rank upować. Okej, co możemy? Aha, możemy się tego nauczyć. Możemy tego się nauczyć. A po to są nasze buteleczki, dobra. Weźmy sobie wszystkie butelki. Na spokojnie. Uwaga, nie, musimy mieć tam piętnasty level. Dobra. Uwaga. I teraz naucz się tego. I co? Umiem coś? Ability. I dwójeczkę damy transformation. Wow! Co jest? Czemu ten Venom jest zielony? Dobra, może jeszcze jest taki słaby levelowo. Czekajcie. Shield. Na razie umiemy zrobić takiego shielda, patrzcie. Ale totalny kozak. Dobra. Ładuj te butelki, gościu. Ładujemy totalnie wszystkie buteleczki. Levelujemy go na maksa i sprawdzamy wszystko, co się tylko da mieć. Czekajcie, to jest kolejna rzecz. Roll. Dajmy na trójeczkę. C. E, czekajcie, co to robi? O, tu mam wioskę obok. <laughs> Hehe. Szykuje się fajny napad, także dobra. Ja szybko zabieram się za levelowanie, a wy strzelcie łapkę w górę. Na razie sobie odblokujmy tutaj nam wszystko, to po kolei sobie odblokujmy. Byśmy mogli wszystko sobie zrobić. Okej, kolejny rank up. Nie ma problemu, bierzemy. Ale tu jest dużo teraz tego wszystkiego. Dobra, i teraz jeszcze jeden trzeci level. Rank up, teraz czwarty. Patrzcie, ile ma umiejętności. Aha, healing. I to jest koniec. Nie możemy mutować, to nieważne. Czekajcie, teraz pisujemy sobie gmoda zero.
Czemu by nie? Musieliśmy niestety, przykro mi, ale trochę oszukać, bo G tutaj nam się lekko zlagowało. Więc dobra, to wszystko resetujemy. Pod jedyneczkę dajemy tak. Uwaga. Jest pierwszy. Damy shield. <laughs> Chłopie, bez szans jesteś. Łatwiutko. Teraz e, arm grab. Ok. Czekajcie. Dobra. Czyli musimy sobie zrobić w ten sposób. Arm grab jest tak. E, tutaj jest shield. Dajemy tu. Dobra, wszystko dobrze działa. Już wiem, jak to działa. W ten sposób. Mm. Tentakle, takie coś. Um, zacznijmy sobie od dołu. Healing możemy dać chyba na moc specjalną. To nie jest moc specjalna. Damy tutaj. Sound. Okej, okay, to nie jest... Dobra, rozumiem. Eee, tutaj sobie też nie możemy. Okej, rozumiem jak najbardziej. Gościu spada i on nam życie zabiera, ale patrzcie. My go zabijamy na strzała. Trochę, trochę dziwne. Dalej nie możemy. Okej. A na piątkę też nie możemy. Mm, coś jest... Power, dobra. Czekajcie. Nie, to to dalej działa. Hmm. Nie wiem, o co chodzi. Symbiotic Shard. Dobra. Okej, to działa. Web Cannon. Dobra, sprawdźmy, jak to wszystko się prezentuje. Tam jest ziomeczek. Symbiotic Shard. Dobra, to jest taki jakiś nóż, coś takiego. Pod G. Aha, pajęczyna. Okej, jak... Fu, jak glut to wygląda. Dobra, dobra, starczy, starczy, starczy. Starczy. Jak skacze. Ale ja tam zaraz się do was dorwę, nie? Przysięgam. Dobra. Nie no, patrzcie, co ja robię. No jest, jestem jak Spider-Man, tylko no, lepszy i silniejszy, wiadomo. O, pod V jest takie coś. Tylko czekajcie, czemu nam to nie działa? Halo, ee, nie wiem. A healing? Healing nic nie robi. Shield. Dobra, zobaczmy, co to robi. Wow. Dostał grubo. A pod G? Nie, pod G tylko takie coś. To jest słabe. Pod X-em. Rzut. Ale tu było jeszcze coś takiego, coś jak arm recoil. Eee, web ceiling. Dobra, jest pod V. To jest pod V. Sprawdźmy. Ale chłop został porobiony. Wszystko na strzała zbijamy. Drewno? Wszystko na strzała mamy. Jaki pogchamp. Dobra. Creeper. Jesteś nadziwiany, chłopie. Albo nie, nie jesteś. No, no trudno. Trudno. Spójrzmy sobie tam, gdzie wcześniej byliśmy.
Dobra, tylko gdzie to jest ta nasza maszyna, żeśmy teraz ją znaleźli? Um, dobra, jest, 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 jest. O to nam chodziło. Pokaż się. Mm, nie to. Dobra, puściłem. Dobra, ja was tutaj wszystkich nawalę po kolei. Bez szans. Na strzała. Właśnie transformacja. Dobra, zmienimy sobie jeszcze, jeszcze raz. Wszystko reset. Dajmy sobie od początku. Transformation. Jedynka, to jest ważne. Shield, dwójka, przyda się shield. E, dash, możemy dać trójkę. Mm, ugryzienie, chyba to jest tak. E, to jest ugryzienie, armblade tutaj. To sobie damy na szóstkę. Aha, dobra, to nie jest typowa moc dla nas, nie wiem czemu. Mamy chyba jakiegoś trochę innego tutaj ziomeczka. Mi się wydaje, że można też innego symbioma znaleźć. Ja znalazłem akurat symbiom czarny, ale mogą też być chyba inne. E, dobra, nieważne. No trudno. Ale co to mogłoby być w takim razie? Poczekajcie, jakaś specjalna moc. Hmm. Aha. Passive. Pasywka to jest jakaś. No dobra. Pasywka, special. Dobra, jest special. Jest special. E, utility, gdzieś musimy znaleźć. Utility tu gdzieś będzie. Utility, to jest też special. Dobra, zobaczmy sobie najpierw tego speciala. Ty. Co ja robię? Przecież to jest straszne. O gościu. Dobra. Totalny PogChamp. Eee, dobra, teraz znajdziemy sobie trochę inny specjal. To był bardzo dobry. Teraz mamy takie coś. Angelema, Angelemat, tak? Dobra, pod V co mamy? Patrzcie, on gryzie. Patrz, V. No teraz to nie działa, ale przed chwilą gryzł. No, widzieliście mu tak szczęka latała zresztą nawet. Eee, dash. No dash taki słabiutki trochę. No, tu niestety nic nie zrobiłem. Nie wiem, czy to w ogóle Z działa, Engelemat. A działa, czyli teraz po prostu wali w jedną stronę. Chodź. Nie, to, to, to nic nie robi, nie. Słabe, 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 bardzo słabe. Ale kozacki Venom to jest chyba najlepsza postać, jaka jest. Zobaczmy sobie. Zresetujmy sobie wszystko. Idźmy od góry. Mm, ability, wszystko jest ability, ability, passive.
E, nie możemy? Czemu nie? A on już nawet z nas nie może strzelać, taki dobry jestem. Chłopie, macho, macho bym powiedział, macho. Passive. Dobra, to jest specjal. Tego specjala sobie oczywiście bierzemy. Jest kozacki. E, to sobie też ubieramy. Flight. Sound. Aha, no dobra, nieważne. Zobaczmy tego R-kę. Aha, jestem niewidzialny, okej. Okay. F. Nie. Nie wierzę. O, w dupę. To jest... Fu. Co to jest? No... Pff, nikt nie ma podjazdu, dobra. To wygrało odcinek. Chłopie, patrz. Co, co, ty mi grozisz, ty mi grozisz. Pa, ereczka, jestem niewidzialny, albo nie. Pa. To jest specjalna moc. Dawaj, kozaku. Wszystko ginie. Znaczy no zombiaki. <laughs> Chłopie, chłopie. Nie. Tylko F-kę jeszcze chcę użyć. Proszę F-kę, dajcie mi jeszcze raz użyć F-kę. Fy, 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 fy. Leżysz. Knockout. Podchodzisz do chłopa, dajesz knockout. Siema. I się leci. I się leci. Ja lecę w kosmos. A wy widzowie, <laughs> zostawcie łapkę w górę. O nie. Dobra, zginę od upadku. Uwaga, lecimy cały czas do przodu. Cały czas w górę. Um, a więc dobra. E, nie wiem, co się stało. Chyba nie spadam. Widzowie, jeszcze łapę w górę, zostawcie subika, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Heja!